Właśnie poprzez futbol, takie jak choćby tolerancja, otwarcie na innych, no czy choćby współdziałanie w ramach jednego celu. Dokładnie takie przesłanie niesie ze sobą warszawska Etnoliga. Co to takiego? Proszę popatrzeć.
Piłka jest jak globus, okrągła, można się nią bawić, obracać, ale najważniejsze jest to, że znacząco skraca dystans, w przenośni i dosłownie.
Mam na imię Ludereno, jestem z Martyniki, to jest departament zamorski francuskie.
Mam na imię Amir, nazywam Ramazani. Jestem z Afganistanu, półtora roku jestem w Polsce.
Ja urodziłem się w Lubumbashi, czyli w Kongo. Tak, tak mieszkałem kilka lat i teraz pracuję tutaj w Polsce.
Ale nie samą pracą człowiek żyje, jest też czas na relaks. Na warszawskim Ursynowie rozgrywki piłkarskie wznowiła Etnoliga.
Cała idea Etnoligi polega na tym, żeby pokazać, że w piłkę może grać każdy, niezależnie od tego, gdzie się wychował, jaki ma kolor skóry, jaką religię wyznaje, jakie ma poglądy.
Na boisku istna wieża Babel, przedstawiciele Europy, Afryki, Azji. Wszystko w myśl fair play. Nie zabrakło również wątku polskiego.
Chłopaki mi zaprosili, więc no fajnie, wśród Polaków grałem, więc reprezentowałem, żeby czułem jak Olisa Debe właśnie z reprezentacją polską, nie?
Nie mniej orientalnie wśród kibiców atmosfera międzykulturowego pikniku. Każdy wie, że piłka nożna może przełamać niejeden mur, ale ten niewielki, okrągły przedmiot potrafi znacznie więcej. Skutecznie przełamuje uprzedzenia i stereotypy, choćby rasizm. I to właśnie edukacja jest priorytetem Etnoligi, szczególnie w perspektywie Euro dwa tysiące dwanaście.
Jeżeli chcemy, by to Euro było e, fajne, by było udaną imprezą, to nie jest kwestia tylko stadionów czy dróg, a to jest kwestia także pozytywnej atmosfery e, wokół turnieju. I tak naprawdę każdy z nas, e, który, każdy kibic futbolu, każdy dziennikarz, piłkarz e, czy działacz sportowy jest odpowiedzialny za to, żeby, żeby tego rasizmu, nietolerancji, dyskryminacji było mniej na polskich stadionach.
Czasem najtrudniej przychodzą słowa o najprostszych wartościach, właśnie dlatego warto powtarzać je jak mantrę.
Jesteśmy tylko ludźmi, tak, i są dobre i źli wszędzie i tego nie ma koloru. Dobro, złość, to nie ma koloru. To jest, to są wartości uniwersalne, nie?
Piłka nożna ma w sobie magię, ale w tym ważącym niewiele ponad czterysta gramów przedmiocie tkwi coś o znacznie większej wadze. To fenomen międzykulturowy. Wykorzystajmy go, tak jak oni.